Jesteśmy na dworcu PKP Gdańsk Jasień.
Poziom 1.
Mamy Techwinda z małym wyświetlaczem. Mały wyświetlacz. Przelotowy. Parter.
Poziom 0.
Jedziemy na pierwsze i się udajemy do drugiej windy. Szybko będzie zrobione to. Taki szybki film. 2014. Pierwsze. I idziemy teraz do drugiej windy.
Poziom 1.
A to mamy drugą windę Techwind.
Poziom 1.
Się bardzo często lubią psuć. O, już przycisk zamykania działa.
Poziom 0.
Jedziemy do góry i kończymy odcinek. No niestety, tylko bym się nie zaciął w ogóle, bo jak się zatnę, to będzie niefajnie. Bo one się lubią psuć często. Pierwsze.
Poziom 1.
Głośno mówi. To dzięki za oglądanie. Cześć.